Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony shadowgxt. To będzie taki spokojniejszy odcinek, od razu was o tym informuję. Jeżeli macie zamiar oglądać, jak przejmuję wieżę, przechodzę jakieś tam misje poboczne, uwalniam ludzi i tym podobne sprawy, to zapraszam bardzo chętnie. Będzie mi miło, jeżeli spędzicie ze mną ten czas i poprzejmujemy sobie różne obszary tutaj, pozwiedzamy ten teren. Będzie fajnie, ciekawie. Coś tam pewnie, jeżeli znajdę jakieś nawiązania do Władcy Pierścieni i tak dalej, pewnie też coś tam opowiem. Też myślę, że same wieże dużo czasu nie zajmą. Jest tutaj naprawdę sporo rzeczy do zobaczenia. Świat wygląda też pięknie. Jest to całkowite odejście od tego, co widzieliśmy w Mordorze. Właściwie w przedsionku do Mordoru. Chyba tak, chyba to jest przedsionek, chyba to był przedsionek do Mordoru. W każdym razie, jeżeli ktoś chce, zapraszam na ten odcinek. Od razu informuję, nie będzie tutaj misji fabularnych, tak? Jeżeli kogoś interesuje tylko i wyłącznie fabuła, nie będzie jej tutaj. Będziemy przechodzić tylko i wyłącznie misje poboczne i jakieś tam znajdźki w tym stylu rzeczy. Na przykład tutaj widzicie tą szkołę przetrwania sobie wykonuję. Mam zdobyć 4 żółte kwiaty jeszcze. Właściwie to zostaje mi jeszcze tylko 2. Więc fajnie, no szybciutko to idzie. Tutaj nie ma problemów. Jeżeli się po prostu chodzi po tym świecie, to wszystko się znajduje. Problemem będą szczury. Mam zabić szczury. Jeszcze chyba 2. Problemem jest to dlatego, że nie wiem, czy w ogóle w tym świecie są te szczury. I chyba będę musiał się cofnąć do krainy wcześniej, czyli po prostu tam, gdzie byliśmy, żeby te szczury właśnie zabić.
These towers push away the darkness.
No co, pierwsze pójdziemy sobie tutaj. Tamtą wieżę sprawdzimy na końcu. Dobra. W tamtą stronę. Widzicie, jakie tutaj jest pięknie to wszystko. Tutaj drzewa rosną. Wszystko tutaj jest piękniejsze niż tam. Biegnę na tym. Niestety będziecie mniej widzieć, jeżeli chodzi o świat. Ale co chwilę będę włączał właśnie ten sposób patrzenia na świat, żeby spróbować wyczaić te szczury gdzieś. Może akurat się gdzieś trafią. Fajnie by było, bo to by od razu uprościło mi moje całe zadanie. Coś tutaj jest, to nieinteresujące, nieinteresujące, nic interesujące. O, tutaj jest żółty kwiatek. Super, tuż pod wieżą, wspaniale. Natomiast, tak jak mówię, będzie problem chyba ze szczurami na tej mapie. I chyba będę zmuszony się cofnąć i na tamtej mapie przejść sobie tą misję ze szczurami. Bo tutaj jest bardzo duża szansa, że ich po prostu A, jakiś szefunio. Nie uda się mi go po cichu, nie uda się mi go po cichu, więc go dobijemy jeszcze trochę ze strzał. Nie udało się, trudno się mówi.
We will sing to the death of the stranger.
A, już jest na zielono. Uuu, nie można na nim przeskoczyć. Jestem, szczerze powiedziawszy, zaskoczony. Spodziewałem się, że będzie taki bardziej ciutrokowaty. A tutaj nie. No. Także widzicie, też tam pozabijamy sobie paru jakichś kapitanów po drodze. Wydawało mi się, że dostaje się runę broni, z której się zabiło przeciwnika, ale chyba dostaje się runę broni, którą się zadało największe obrażenia danemu przeciwnikowi. Co mnie cieszy, czym się chcę z wami podzielić. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, w większości gier, takich jak Assassin's Creed i tak dalej, na te wieże trzeba było obchodzić je z różnych stron, kombinować jak tam wyjść, wspinać się nie wiadomo ile. Tutaj po prostu podchodzi się do wieży, wychodzi na niej, koniec.
Cast from light.
Aha, ta vendetta to nie jest, że ktoś mnie zabił, tylko że ten gość zabił jakiegoś innego gracza na świecie i ja po prostu mogę go w ten sposób odpokutować jego śmierć. To nawet nie wiedziałem, że to jest na tej zasadzie. To fajnie. To fajnie, że to działa na tej zasadzie. Taki troszkę multiplayer w singlu. Fajna sprawa. Naprawdę. Ktoś by mógł pomyśleć, że ściemniam, żartuję czy coś, czy udaję, żeby na siłę polepszyć jakąś tą grę. Wcale nie. Właśnie bardzo fajnie. Takie niby proste, niby nic, a jednak sporo. Tudą, cześć. Ciebie zabiję brutalnie, tam ci się przerażą. Uuu, sporo się ich przeraziło. Nie sądziłem, że będę miał aż taki posłuch. <clears throat> No nic, właśnie. Te szczurki gdzieś tutaj. No nie no, szczury jak już będą gdzieś, to będą raczej właśnie przy takich zamkach, w takich ruinach, chyba w takich miejscach, co nie? Tutaj jest jakiś latający zwierzaczek, ale to mnie nie interesuje. Jakieś mewy. Mewy. No, mewy to teoretycznie, jak dla mnie, to są szczury ze skrzydłami. Więc mi to tam wielkiej różnicy by nie zrobiło, czy zabiłbym mewę, czy zabiłbym szczura. Ale Ale niestety w grze to różnicę robi, tak? O, i zaliczyliśmy szkołę przetrwania. Jakkolwiek by to nie brzmiało. Mamy zbierać białe grzybki i czerwone grzybki. Nie wiem, czy widzicie to, ale przed nami właśnie znajduje się biały grzybek. Gdzieś tutaj, o, dokładnie. Pięknie. No to już mamy jeden. Czerwone grzybki 3 i zielone grzybki 2. Wow! Tada! Uwalniamy robotników.
There were a dozen marauders and we fled the camp.
Uwolnieni, uwolnieni.
Please, can you come back and save the others?
Czyli będzie po prostu trzeba chodzić i szukać grzybów. Grzyby to niestety jaskinie. Jaskinie to coś, czego nie lubię w żadnej grze. Właściwie ja w żadnej grze nie lubię jaskiń. Jak tak sobie teraz nad tym się zacząłem zastanawiać, w The Forest nie lubię jaskiń, tym Shadow of Mordor też nie lubię właśnie tej jaskiń. One są zrobione zazwyczaj w grach chyba właśnie w taki sposób, żeby jednak zniechęcić gracza. No, niestety wydaje mi się, że tak jest. Dobra, nieważne. Jak widzicie, mamy już prawie wszystkie wieże, mamy już zebranych, załatwione chyba dwie misje już zdążyłem załatwić z tej szkoły przetrwania ze zbieraniem przedmiotów. Natomiast, znaczy ze zbieraniem tych roślinek. Wyzwolenie razy 4. Ło, ja pitole, ale żem punktów dostał. Nie wiem, czy widzieliście, ale naprawdę żem punktów zebrał teraz. Nieźle. Dobra, sprawdzić, czy dobrze idziemy. Dobrze idziemy. Wcześniej źle szedłem. Jakbym się tam zaplątał, wszedł tam do końca, to by nie miało sensu. Za dużo łażenia. A właśnie, nie popatrzyłem. Szczury, tak, jeszcze dwa szczury musimy zabić. Niestety. Niestety, niestety, trzeba je po prostu zabić. Tyle. To jest jakiś ork, nim to się nie trzeba przejmować. Grzyby. Zielony, czerwony, no to sobie tam chyba wejdziemy po prostu i sprawdzimy, jak dużo uda się nam ich szybko zdobyć. Bez niepotrzebnej walki. Zielony grzybek jest tutaj u góry. Jeden załatwiony. Czerwony grzybek jest tam dalej. Dobra, mamy zielony, czerwony, więc zielonych potrzebujemy jeszcze jeden chyba. Jeszcze jeden, czerwonych jeszcze dwa i białych jeszcze jeden. No to niewiele. To nie jest jakoś bardzo dużo. Tak, za zbieranie roślinek dostajemy punkty doświadczenia. Nie kasę, ale punkty doświadczenia. Dość przydatna sprawa, ale zastanawiałem się kiedyś właśnie, czemu nie kasę.
Rzadko z tego korzystam. A to jest dość fajna umiejętność. Czemu się przeraziłeś? Nie powinieneś uciekać. Ja chciałem cię wyssać, kolego drogi. Może by ci się spodobało. A nawet zróbmy zabójstwo z zwabienia. Zwabmy go. Będzie śmiesznie. A mogę go tak wyssać? Mogę. Uuu. 10 za uruk wojownik, 40 za zabójstwo, szacunek dla władzy, coś tam, coś tam. Sporo tych rzeczy. Tak, żeby przypadkiem misji sobie nie zabrać. Nie chciałbym teraz sobie jej zabierać. Misję zostawiamy na później. Misję zostawiamy na kolejny odcinek. Natomiast teraz chciałem tylko i wyłącznie grzybka. Ale czemu wy się tak kulicie do tego gościa? Dziwni jesteście. Za oswobodzonych niewolników. Ale expa leci. Super, mi się podoba. Niebieski grzybek. Jedyny kolor grzyba, którego w tym momencie nie potrzebuję. To jest niebieski grzyb. I jest on w pobliżu. A właśnie, nie patrzyłem za szczurkami wcześniej. No ale chyba ich tam nigdzie nie było. Ludzie, czemu szczurów nie ma? To jest wszystko poza szczurami. Czyli to jest wszystko poza tym, co ja potrzebuję. Tak, przeleź naokoło, boże. Nawet w tej grze potrafiłem to skichać. Pies mnie szczeka. Drzwi mam otwarte, to bym słyszał. No, cały czas się mylę. W której grze w ogóle jest jako kontrol użycie? Dziwaczne.
Now to the light, against the shadow.
Okej, i tutaj mi wyświetla, jak sobie najadę na wieżę, to też mi wyświetla jakie... Nie, na teren jak najadę, to mi wyświetla, jakie roślinki mogę tutaj znaleźć. I tutaj mogę znaleźć właśnie czerwonego grzyba i zielonego grzyba. Więc spoko, przydatne. A, taki czat. To już chyba wiem nawet, gdzie te grzybki mogę znaleźć. Uuu. Nagroda 25. Mam nadzieję, że za skok należało mu się. Oczywiście nagroda była za wieżę, tak? Nie, żeby ktoś nie pomyślał, że robię sobie jaja z was. Znaczy, troszkę tak, troszkę tam żartuję, ale... Mógłby ktoś sobie pomyśleć, że negatywnie do was, że sobie z was się nabijam, śmieję się z was i w ogóle jestem bezczelny, chamski i tak dalej. Nie. Nie. Bardzo mi miło, jeżeli ktoś to ogląda. Pozdrawiam takie osoby bardzo serdecznie. Ciebie, Macieju, Kubo, Kamilu, szczególnie Kubo, bo Kuba wiem, że to ogląda. Znaczy, Wiem, że jest taka osoba wśród moich widzów, ale czy tą serię ogląda, to nie wiem. Nie wiem, czy jest on nią zainteresowany. Aloha, ziomek! Biednymi ludźmi się wysługujesz? Biednymi ludźmi się wysługujesz? Stój w miejscu, jak do ciebie mówię. Miałeś nie ginąć, cymbale! Przecież ci w nogę szczeliłem! Genialne! Widzieli? <laughs> Ja pitole! To było genialne! To się nadaje do funny moment. To było zajebiste! Jeden koleś zginął, poleciał w powietrze, między jego nogami pojawiła się głowa drugiego, którą odstrzeliłem. O, to było super. To było super. Takich, takich, takich więcej, tak? Ja chcę więcej takich momentów w tej grze. Genialne. Naprawdę. Genius. Aha, do góry. Do góry! Nie do góry? To gdzieś tu trzeba leźć? O, Celebrimbor, Celebrimbor, Celebrimbor. Ciekawe, czy... Właśnie, muszę sobie to przeczytać. Czy to jest Celebrimbor, czy Celebrimbor? Chyba Celebrimbor. Po prostu mnie śledziło i przez cały czas Dobra. Jak będziecie zainteresowani, to sobie po prostu przeczytacie. Mamy jakąś tam runę na łuk, ale to nie jest interesująca rzecz. Kompendium to też nie... Myślałem, że jakieś ulepszenia może już siadły z punktów, ale widzę, że jeszcze mamy ich niestety za mało.
The war that is coming will engulf all of Middle-earth. Many players are putting their pieces into place.
Są kolejne grzybki. Czekajcie, ja jeszcze potrzebuję czerwonych grzybów? Tak, czerwonego grzybka jednego potrzebuję. Siema. Ty stary, co się tak rzucasz? Mam nadzieję, że jest tutaj jeszcze jeden ork.
Thank you.
Nadzieja matką głupich i niewydarzonych. Nie ma już tutaj żadnego orka. Ej! No właśnie. Tego się bałem, że mi strzał braknie po prostu w tym momencie i nie będę miał jak tego wysadzić. Ale widzę, że spoko, wystarczyło. Nie wiem, czy widzieliście, ile brakuje do kolejnego poziomu. To jest czasami aż śmieszne. Tutaj te punkty, tam potrzeba tysięcy punktów, a czasami braknie 5. I to jest takie typowe w grach, tak? Oczekujecie czegoś tam wielkiego, walki z jakimiś strasznymi stworami i tak dalej, a dostajecie taką kupę węża. Tu pewnie są szczury! A ja nie mam strzał. Dobra, lecimy po kolei, czy lecimy? A sprawdźmy sobie wodzów.
Bez mrugnięcia okiem odblokowano. Chodź tu. Siema. Potrzebuję strzał, wiesz? Chodź. Chodź. Strzały. Stary, zrobię sobie je z twoich kości nosowych. Tak? Nie wiem, jeżeli ktoś z was zna się dobrze na biologii, to może wymyślić, z czego można zrobić strzały. Jeżeli chodzi o uruka. Ludzie, no... Szczury! Przecież jesteśmy w jaskini! W jaskini jesteśmy. Każdy szczur pragnie, nie wiem, żyć sobie w jaskini i wychowywać tutaj swe dzieci i w ogóle, no... Weźcie! No pająki, spoko, ale pająki mnie nie interesują. Interesują mnie szczury! Lubię szczury. Nie lubię szczurów? Pojawcie się... Nie, tylko pająki. Dobra, to nie ma sensu tutaj łazić, skoro tutaj są tylko pająki. Okej, no to trzeba wyłazić z jaskini. W tą, w tą, nie w tą, w tamtą, w tamtą, tutaj. Tutaj? Tutaj. Nie ma szczurów. Nie ma szczurów. Całą mapę chyba już odkryliśmy, rzeczy pozdobywaliśmy, co tam jeszcze potrzeba? Potrzebujemy jednego białego grybola. Jeden biały grzyb. Biały grzyb. Biały grzyb. Białe grzyby są tutaj. No to przejdziemy się tam, no i tyle. 1017 z 1100 stóp było. Ale oczywiście nasza postać jest zawodowym sprinterem, która i brał udział w 150 tysiącach olimpiad. Nie męczy się nigdy i potrafi biegać całymi latami. No, więc po prostu jesteśmy najzajebistszą postacią na świecie. Co za uciekający? Bezczelny gnój, co nie ucieka? Okej, udało się. Jak ładnie siadło? Szybko! Szybko! Zanim tu przylecą, stary! Ale oni tu nie biegną. Ty, szybko, trzeba się śpieszyć. Uuu! Tarz Kozik. Ty, ale ja zabiłem jakiegoś Tarza. A to imię pewnie. Skoro tak. Skoro koleś się... Skoro jest jako pierwsze, to zgaduję, że to jest imię. Siadło!
Zawsze można sobie kilku orków pozabijać. Nie ma nic przyjemniejszego niż zabawa z orkami. Nie, szczerze, tutaj walka jest tak miodna, po prostu tak fajnie wyważona i te orki tutaj, te najprostsze, to się po prostu tak zarzyna. Tak się idzie i po prostu wszystkich się zarzyna. Tam jak się nie skupia człowiek, no to oberwie kilka razy po plecach od innego. Ale nie ma po prostu czegoś takiego, że nie wiem, że każda walka wymaga od ciebie pełnego skupienia i zastanawiania się po 1000 krok, co robić, co kliknąć, jak się zachować, jak zareagować na nowego przeciwnika, tak? Nie ma czegoś takiego w tej grze. Po prostu się ich zarzyna, wyżyna się wszystkich w pień, ktokolwiek ci podpadnie, to go zabijasz. Koniec, koniec. Pogróżka, właśnie. Za mało potęgi. Przesłuchaj kapitana, wyślij mu pogróżkę. Pogróżka gwarantuje mityczną runę po zabiciu wodza oraz 30 na taką runę po zabiciu kapitana. Możliwe jednego ciosu bez przerywania serii. Fajna sprawa, bardzo fajna. Zmniejsz próg serii ciosów z 8 do 5 dla egzekucji upiornego błysku wyssania. Zajebista sprawa. Ognista strzała, no to taka troszkę pierdoła, cios kończący z dystansu, tak? Wystrzelić ognistą strzałę to trzeba przytrzymać prawy przycisk i lewy kontrol i no. I z jednej strony fajna sprawa, bo mamy, to jest cios kończący z dystansu chyba jako pierwszy w ogóle z możliwych dostępnych. A z drugiej strony takie, nigdy z tego nie skorzystałem. Upiorny wybuch. Ulepszone upiorne porażenie, aby trafiało wrogów przed tobą. Ulepsza upiorne porażenie, aby trafiało wrogów przed tobą. Upiorny cios, upiorne porażenie. Co to jest upiorne? Wyssanie z ukrycia? Upiorny błysk. To może porażenie to jest błysk, tak? Tylko im się nie chciało tak samo nazywać. Dobra, nieważne. Można wejść barkiem albo szybki rzut. Szybkiego rzutu w ogóle nie korzystam. Wejścia barkiem zresztą też. Na sobie lewy kontrol, aby uszkadzał drewniane tarcze i obalał wrogów. Czyli mogę się rozpędzić. To sprawdzimy to sobie zaraz. Czyli czekaj, rozpędzam się w ten sposób i naciskam lewy kontrol. Fajna sprawa. Aha, i od razu gościa trzymam. Też fajny bajer. Tylko teraz interesuje mnie bardziej mapka niż nawet ci przeciwnicy, bo szukamy tego grzybka. I na tym byśmy mogli sobie zakończyć ten odcinek, jakbyśmy znaleźli ten grzybek. Mapkę mamy sprawdzoną, tutaj wszystko mamy poprzeszukiwane, więc znalezienie grzybka by było fajnym zakończeniem odcinka i bardzo by mnie ucieszyło. Bardziej by mnie ucieszyło tylko zabicie szczurów dwóch, ale wątpię, żeby mi się udało je znaleźć. Nawet się na to pozytywnie nie nastawiam.
A czym ty żeś do mnie rzucił? Toporem czy co? No i zarżnij go. Nie, już nie żyje. Czasami to jest smutne, jak oni tak szybko giną. Dobra, tutaj nic ciekawego nie ma. Naprawdę nic ciekawego nie ma. Niestety. Tutaj tak samo. Ktoś tam ginie, ktoś obrywa po ryju, takie sprawy, ale to tam norma przy tym Mordorze, więc takimi rzeczami nie będziemy się przejmować. Natomiast no ucieszyło mnie znalezienie tego grzybka! Białego, oczywiście. Ale może dobrym pomysłem jest po prostu zaznaczenie sobie na mapie tej misji? Nie, bo wtedy bym musiał... Ha, tutaj nie znajdę białego grzybka, tutaj znajdę biały grzybek i tutaj znajdę biały grzybek. To może, nie wiem, zaznaczmy sobie punkt gdzieś tutaj. I spróbujemy się tam udać i po drodze znajdziemy białego grzybka. O, misja łuku. Misja łuku, ale biały grzybek! Trudny wybór. Misja łuku czy biały grzybek? Biały grzybek wygrał. Postanowiłem sobie go znaleźć, więc muszę go znaleźć. Naprawdę muszę. Nie dostałem świra na punkcie tego grzyba. Muszę go znaleźć. Nie odpuszczę sobie, dopóki nie znajdę tego białego, zasranego grzyba. Pomyłka. Stary, shift nie nacisnąłem. Sorry. Mój błąd. Tak to oberwiesz bardziej. No nie. No nigdzie nie ma. Jest niebieski. Nie wiem, może w tamtą stronę gdzieś. No biały grzyb, stary! Białego grzyba znajdź. Szukamy grzyba. Tank. Zok zawsze tank tala. Ciekawe, czemu jest oznaczony całe na zielono. O, ziomek. Ciekawe, czy jest odporny na atak z ukrycia. Odporny? Uuu. Oj, a mogę nad tobą przeskoczyć? Dobra. Na koniec odcinka będzie pokonanie Krosza opiekuna, a nie znalezienie grzybka. Niestety okazuje się, że znalezienie grzybka przekroczyło moje siły. Jest ponad moje siły i nie jestem w stanie go znaleźć. Niestety jest to zadanie, które przekracza możliwości strażnika Mordoru. Strażnika bramy. Zog zawsze żyw. Dobra, skamlaj o życie. Pitol se co chcesz, koleś. Mnie interesuje ten ziomek. Co ty pitolisz? Czemu mi się ekran zrobił czerwony? Przecież nikt mi nawet nie przywalił.
Serio? Od nikogo nawet po ryju nie dostałem, a ekran mi się zrobił czerwony. Tum, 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 tum.
We fought for a better world. Now, chaos will reign.
Serio? Zabij! Nawet nie chcę cię przesłuchiwać, świrze. Ty walczyłeś o lepszy świat. Aczkolwiek w plecach sporo posiada, bo gość miał w plecach raz, dwa, trzy strzały plus jeszcze do tego sztylet. Więc spory ziomek. Dobra, w takim razie żegnam się z wami bardzo serdecznie, było mi bardzo miło. Do zobaczenia, usłyszenia w kolejnym odcinku z tej bądź jakiejkolwiek innej serii. Na razie. Cześć!